Do feedera klasycznego mam tu przygotowane dwie zanęty, które połączę ze sobą. Jest to Number One Carp i Ekstazy wody stojące. Ekstazy wody stojące to jest uniwersalna zanęta. Daję ją, bo są tu różne gatunki. No najbardziej zależy mi, żeby karpie i amury tu wyselekcjonować. Zrobię czystą zanętę bez żadnych komponentów. Jedynym dodatkiem do zanęty to będzie kukurydza i nalasowane robaki do wzbogacenia zanęty. Najpierw ją tu na sucho przemieszam. Teraz ją nawilżę. I po nawilżeniu oczywiście dam jej odstać z 10-15 minut, aż ona sobie na spokojnie wpije wodę, potem ją dowilżę. Tradycyjnie, jak to z zanętą pod klasyk. I przystąpię do łowienia. Przystąpię do łowienia bez głównego, takiego wstępnego nęcenia wałkami, ani dużym koszem. To może mi się uda z takim opóźnionym zapłonem zwabić te leszczyki, a przed nimi uda się może chwycić właśnie jakieś karpie, amury. Ona wstępnie elegancko. Teraz dam jej odstać 15 minut. Dowilżę i przez 4 mm sito ją przetrzemy. Pada deszczyk i jest leszczyk.
Ładny.
Hop, siup.
Proszę, mamy leszcza kolejnego.
Odczekałem, dowilżyłem i teraz ją ładnie przez sito przytrzemy. Te wszystkie frakcje, co mi zostają na sicie, to ja je wrzucę z powrotem, nie będę ich oddzielał. I myślę, że tam na 3 godziny łowienia mi tu wystarczy, bo będę łowił daleko klasykiem i będę sobie używał koszyczka Open Window, a jak wiecie, do takiego koszyczka wchodzi tego towaru niewiele. O, ekstra. Dobra, teraz od razu tu rzucę te robaki. I już tam na stanowisku sobie dorzucę kukurydzy, bo tam już mam ją przy swoim stanowisku. I gotowe. Czemu nie dałem tu właśnie żywych przynęt? Bo te żywe przynęty, one by tam do szału doprowadzały tego leszcza, on by tam mi w ogóle już buszował w łowisku w amoku. I dlatego całkowicie postanowiłem z tego zrezygnować. Dobra, do dzieła. I tak jak mówiłem, już z gotową zanętą tutaj przyszedłem na stanowisko, tutaj miałem kukurydzę i dodam jej z dwie garście do zanęty.
O, dwie garstki. I on sobie tylko tak powierzchownie tutaj rozproszę w tej zanęcie, żebym ją w pierwszej kolejności nabierał koszyczkiem. Jak sobie to zbiorę tutaj z góry, znowu wezmę, dorzucę i będzie dobrze. I zobaczcie, gdzie rzucamy. Tam, pod tą wyspę. Mi się wydaje, że to jest dobre, gdzieś coś koło 50-60 metrów. I bez problemu sobie śmigamy. Właśnie, i może przy okazji powiem Wam, co mi umożliwiło taki rzut. No bo w Dedicate to już jestem zakochany, to wiecie. Ale to nie oznacza, że całkowicie odstawię moje Quicksilvery. Jak widzicie, ten kij też doskonale się nadaje do takich zadań dalekodystansowych. W klasyku, o branie, ciężko by mi było rzucić tak daleko, gdybym miał nawiniętą żyłkę na kołowrotku. Dlatego tutaj mam nawiniętą plecionkę średnicy 0,12 Germiny ośmiosplotową. Super się nią łowi, jest naprawdę fajna plecioneczka. Nie, coś tam. Mamy rybkę, ale tylko o. Jest tych leszczy tu od groma. O. Nawet do podbieraka nie brałem. Taki chlastaczek.
Jest leszczyk, może nie za duży, ale z ponad 60 metrów fajnie się holuje. Oczywiście jedna z naszych ulubionych wędek Quicksilver. Super się sprawdza. Można nią daleko śmigać. Daje radę. Co tu dużo mówić. Łowię na dwie kukurydze założone na haczyk po to, żeby wyeliminować troszeczkę te leszcze, no ale jak widać nie idzie wyeliminować, bo non stop one biorą. Ale te leszcze naprawdę takie przyzwoite.
Są mega żarłoczne, prawda?
Tak, mega żarłoczne te leszczyki, jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo. Mówię, łowię na klasyka z buletem.
Może nie za duży, ale fajnie się je ciągnie. Jest zabawa. Łowimy z Kamilem, tak jak Kamil na wędkę Quicksilver 3,65 długości. W tej chwili mam założoną plecionkę, ale wcześniej używałem żyłkę. Jedną z moich ulubionych żyłek jest właśnie ta żyłeczka Allond Challenge koloru orange. Super ją widać. Ma małą rozciągliwość, szybko tonie, także ma dużo, dużo plusów. Aczkolwiek teraz łowię na plecionkę z uwagi na to, że wiatr mamy bardzo taki boczny, silny. Plecionka lepiej to tnie i dalej ją można rzucić, a tu łowimy około 60-65 metr, także trzeba dosyć śmigać daleko. Koszyczek łowię w tej chwili typu bullet, zestaw typowy, klasyczny. Zaraz pokażę, jak wyciągnę. Może akurat
Idzie fajny leszcz. Myślę, że to będzie już fajna ryba, bo ładny opór stawia. I kopie mocno. Ale ładny lesio. Jak będą same takie brały, to może i niech te karpie i amury nie wchodzą. Niech dadzą spokojnie żerować takim leszczom.
po dłuższej chwili wyjąłem zestaw. Zestaw jest klasyczny, feder klasyczny ze skrętką i tutaj mam koszyk typu bullet. W tej chwili łowię na 40 gram. Łowię dosyć ciężko, po prostu, żeby dorzucać na ten 65 metr. Wędkarz spisuje się rewelacyjnie, oddaje też przepiękne rzuty. Także w tej teraz chwileczkę poczekamy na rybkę, na branie i zobaczymy, co wyjdzie. Czy większy leszczyk, czy mniejszy, a może karp albo amurek.
I natychmiast branie. No ile ten zestaw był? 30 sekund w wodzie? Nawet nie.
Mówię, tej ryby jest mnóstwo, nie?
Ale zobaczcie, jakie kopnięcia są na wędce. To jest właśnie łowienie na plecionce, że tu każde walnięcie czuć dużo mocniej jak na żyłce.
U mnie to samo. Wrzut od razu.
I to może być fajny leszcz, bo bardzo mocno kopie. Nie będzie to jakiś kolos, ale już bardzo przyzwoita rybka. Ale ładny leszcz. O, ale.
No, ładny Kamil.
<laughs>
Ale mój niewiele mniejszy.
Pokaż twojego.
Chcesz zobaczyć, jak ryba wygląda?
Zobacz.
No, no.
<laughs>
Twój to synuś.
Ta, a twój mamusia.
Pokrótce teraz tak szybko omówię zestaw, na jaki łowię. Więc wiadomo, na kołowrotku nawinięta plecionka. Łowię koszyczkiem open windowem na klasycznej złączce. Potem stoperek. 30 cm odcinek feeder gumy. Szybko złączka i 50 cm przypon. O, już, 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 już. Szybciutko biorę. Ale czekamy aż właśnie tak jak teraz i siedzi. Będzie fajna kolejna rybka. O, to będzie leszczyk i to fajny. Boże, taki wariat. Ale opór ładnie się stawia. To jest najlepsze łowienie. Z takiego dystansu sobie ciągnąć fajne ryby. Ale fajny leszczyk. O, ale ten jest piękny. Już brązowy taki. Pan leszcz. No. Piękna rybka.
Ładny. Jest następny leszczyk. Może nie będzie za super duży, ale plecionka daje dużą frajdę, czuć każde kopnięcie praktycznie. Jest kolejny leszczyk. Całkiem przyjemny. Około kilograma. Może nie całe, ale proszę bardzo. Naprawdę, świetne łowienie. <laughs> Nęcenie ryb.